Wyobraź sobie, że ponad chmury pomału unosisz się. Wyobraź sobie, że wszystkie te problemy już nie liczą się. Przypomnij sobie, jak po niebie szybował ptak. Ej, przypomnij sobie, jak po niebie szybował ptak. Miewa mi sny, kiedy zalewa mnie potop. Jak kinetoskop, chcę uciekać dokąd. W nich światopogląd prześladuje non stop. Powiedz mi, po co po głowie potem chodzą. Są i momenty przepiękne, gdzie bywam zakochany, szczęście łapie mnie za rękę. Gdzie mogę być blisko moich bliskich, dlaczego w moim życiu jestem daleko od wszystkich? Bliżej i bliżej i bliżej chcę być rodziną i przyjaciele, chcę z wami żyć. Priorytety cholerne, kochane mój panie, dziękuję, że z tym już nie muszę się kryć. Ej, gdy zamykam oczy, myślę, co mnie czeka w nocy. Znowu.